Witam wszystkich zainteresowanych matematyką. U mnie na kanale może trzeba zacząć znowu tematy matematyczne, no bo skoro e, zbliża się zima, skoro coraz mniej jest pracy na działce, może należy po prostu znowu wrócić do matematyki. Otóż rok temu e, mówiłem na temat równania kwadratowego i wyprowadzałem wzory ogólne. Przyjrzałem się ponownie mojemu filmowi. E, stwierdziłem, że jego mm, popularność jest stosunkowo znikoma, po czterdzieści parę osób e, ten film obejrzało. Ale nie dlatego robię filmy z matematyki, e, aby sobie ranking poprawić, ale tak z zamiłowania. Więc po obejrzeniu tego filmu stwierdziłem, że można jeszcze inaczej podejść do tego samego tematu. Oczywiście to, co pokazałem, jest poprawne, ale wydaje mi się, że inne podejście, inna droga dochodzenia do wzorów ogólnych równania kwadratowego będzie mm, bardziej zrozumiała. Więc zapraszam i zapoznam Was za chwilkę z tym innym podejściem. Miłego oglądania. No to teraz szukamy rozwiązania ogólnego dla równania ax kwadrat plus bx plus c równa się zero. I stawiam tezę, że można taki zapis przedstawić zapisem alternatywnym x plus k do kwadratu plus l równa się zero. Jeżeli ta teza jest prawdziwa, wtedy bardzo łatwo obliczyć x, bo x plus k do kwadratu równa się minus l, no i x plus k równa się plus minus pierwiastek z minus l.
Plus minus oznacza, że albo z tej strony będzie liczba dodatnia, albo ujemna, która jak się ją podniesie do kwadratu, będzie dodatnią liczbą. Bo tu widzimy po lewej stronie mamy kwadrat, a więc ta liczba jest dodatnia, a zatem liczba podniesiona do kwadratu musi być dodatnia. X zatem równa się minus k plus minus pierwiastek minus l. No i tu widzimy, że mamy różne przypadki. Jeżeli L będzie równe zero, czyli ta cała część w sumie będzie równa zero, wtedy x równa się minus k, mamy jedno rozwiązanie. Jeżeli natomiast minus L będzie wartością dodatnią, wtedy mamy tutaj dwa rozwiązania, bo jest plus minus. A jeżeli to wyrażenie pod pierwiastkiem będzie miało wartość ujemną, to nie jest to możliwe, aby wyciągnąć pierwiastek, czyli z liczby ujemnej, czyli żeby mieć liczbę rzeczywistą. Nie mówimy tutaj o liczbach urojonych, tylko rzeczywistą. No i dlatego przy tej wartości ujemnej dla minus L nie mamy rozwiązań. A teraz udowodnię, że ten właśnie zapis jest alternatywą dla tego górnego. Najpierw ten zapis przekształćmy sobie, dzieląc obie strony równania przez a. I wtedy będziemy mieli x kwadrat plus b przez a x plus c przez a równa się zero. Natomiast rozwińmy te wcześniejsze równanie w postaci x plus k do kwadratu plus l i podnieśmy do kwadratu x plus k do kwadratu, no to będziemy mieli x kwadrat plus dwa k x plus k kwadrat.
No, można sobie to policzyć gdzieś na boku, że tak faktycznie będzie. Tak. To jest trywialne obliczenie plus L. I zobaczmy sobie, porównajmy ten zapis z tym zapisem. Tu mamy x kwadrat i tu mamy x kwadrat. Tu mamy x i tu jest x. I można powiedzieć, że te b przez a to jest dwa k. Natomiast c przez a to będzie o ten zapis. Więc można powiedzieć, że mamy alternatywny zapis tego wzoru i on ma wszystkie elementy, że e, o tym można mówić, że jest alternatywny. Więc generalnie i to się równa zero. Czyli ten wzór górny należałoby sprowadzić do takiej postaci, ponieważ tą postać możemy potem zwinąć do tej wcześniejszej, czyli x plus k do kwadratu plus l równa się zero. I jak to się uda zrobić, to wtedy rozwiązanie jest łatwe, co wcześniej pokazywałem. A zatem zwijamy ten wzór, to znaczy najpierw doprowadzamy go do takiej postaci, a potem go zwijamy do takiej postaci. No to mamy ten wzór ogólny w takiej postaci doprowadzić do takiej. I tutaj patrzmy się, zatem u góry mamy x kwadrat i tu mamy x kwadrat, czyli x kwadrat będzie bez zmian. Tu mamy b przez a i tu mamy dwa k. Zapiszmy zatem plus. Jak to zrobić, żeby było dwa, to w takim razie musi być b przez dwa a. O. I to jest to samo co b przez a. To się dwa z dwa e, skróci. X. No i na razie przepiszmy c przez a równa się zero. Jeżeli mamy tutaj b przez dwa a jako k, to musimy mieć k kwadrat tutaj w tym miejscu k kwadrat. K kwadrat to będzie to wyrażenie do kwadratu. A zatem teraz to wyrażenie rozwińmy do postaci dwa razy b przez dwa a X. Teraz potrzebujemy mieć k kwadrat, więc to zrobimy do kwadratu b przez dwa a do kwadratu. No ale żeby się y, całe wyrażenie nie zwiększyło o tą wartość, to trzeba odjąć normalnie tą wartość b przez dwa a do kwadratu. No to się wyzeruje, czyli tak jakbyśmy w ogóle mm, nic nie zwiększyli ani nie zmniejszyli. I o to właśnie chodzi. Plus to ostatnie, czyli c przez a równa się zero. O, i tą część mamy o w takiej postaci. I teraz możemy tę część zwinąć do tej postaci x plus k do kwadratu plus L równa się zero. I zwijamy właśnie to, czyli tu mamy x plus, a k to było b przez dwa a. B przez dwa a do kwadratu plus L, a L to będzie cała reszta, całe tutaj to wyrażenie, które zostało. Tu mieliśmy plus, no minus bardziej, a już jak napisałem plus b przez dwa a do kwadratu, no i plus c przez a równa się zero. No to należałoby teraz rozwiązać to równanie na tej zasadzie, jak to zrobiłem wcześniej. A zatem rozwiążmy to równanie. X plus b przez dwa a do kwadratu. Podnieśmy do kwadratu, to będzie minus b kwadrat przez cztery a kwadrat. Dodać c przez a równa się zero. I teraz to przenieśmy na stronę prawą. A zatem po lewej stronie będzie x plus b przez dwa a do kwadratu, a po prawej będziemy mieli a, b kwadrat przez cztery a kwadrat minus c przez a.
Ok. No i tutaj do wspólnego mianownika, więc dalej x plus b przez dwa a do kwadratu równa się b kwadrat i poszerzmy sobie licznik e, minus cztery a, a na dole będzie cztery a kwadrat. Ten zapis, a jeszcze c zabrakło, ten zapis jest e, równoważny, ten c przez a, temu właśnie zapisowi. I teraz będziemy mogli wyciągnąć e, pierwiastek, czyli tutaj będzie x plus b przez dwa a, to się równa plus minus pierwiastek z b kwadrat minus cztery a c przez cztery a kwadrat. No, czyli x równa się minus b przez dwa a plus minus licznik to jest b kwadrat minus cztery a c, a po spierwiastkowaniu mianownik to dwa a. Widzimy, że takie same są mianowniki, więc liczymy dalej. To sobie połóżmy, żeby nie przepisywać. No i x równa się minus b plus minus pierwiastek z b kwadrat minus cztery a c podzielone przez dwa a. O, i mamy już rozwiązanie. Tutaj te e, b kwadrat minus cztery a c nazywane jest deltą. No i tam omówiliśmy, kiedy mamy jedno rozwiązanie, dwa albo nie mamy żadnego rozwiązania na tej samej zasadzie jak poprzednio przy tym minus L była ta dyskusja, tak i tu możemy popatrzeć na deltę i powiedzieć, kiedy to wyrażenie będzie miało dwa rozwiązania, jedno albo w ogóle.
No i w ten sposób pokazałem, że można inną drogą wyprowadzić wzory ogólne. Wydaje mi się drogą bardziej taką zrozumiałą. No i jeżeli się komuś to podoba, no to łapkę w górę proszę. No i do zobaczenia do następnego odcinka.